Kiedy dzieci wrócą do szkół? Minister zdrowia stawia warunek Adam Niedzielski. Powrót do szkół mógłby nastąpić, jeśli liczba dziennych zachorowań spadłaby poniżej 15 tysięcy. Do 29 listopada utrzymany będzie stan, w jakim jesteśmy, a potem, w zależności od rozwoju epidemii, podejmowane będą dalsze decyzje, powiedział w piątek 20 listopada w Radiu Plus minister zdrowia. Adam Niedzielski przekazał również, że obecna dzienna liczba zakażeń na poziomie 20 tysięcy powoduje zbyt dużą presję na system struktury szpitalnictwa, żeby można było podjąć decyzję o powrocie uczniów do szkół. Na razie na pewno do 29 listopada chcemy utrzymać ten stan regulacji zabezpieczający, jaki mamy w tej chwili, odpowiedział Niedzielski, zapytany, czy od grudnia jest szansa na znoszenie ograniczeń w gospodarce. Minister poinformował, że w piątek 20 listopada odbędzie się narada z premierem, by opracować plan działania. Dzisiaj będziemy mieli naradę z panem premierem, na której podejmiemy decyzję, co dalej, bo chcemy narzucić taką perspektywę planowania. To znaczy, abyśmy wszyscy z wyprzedzeniem wiedzieli, co nas czeka, oczywiście w zależności od tego, jaki będzie scenariusz rozwoju pandemii, wyjaśnił. Podkreślił, że elementy planu zostały już zaprezentowane i dodał, że głównym kryterium, które bierze się pod uwagę, jest liczba dziennych zakażeń, a także kwestia obłożenia łóżek szpitalnych dla pacjentów z COVID-19 oraz dostępność dla nich respiratorów. Kiedy uczniowie wrócą do szkół? Minister pytany był też, czy do końca zimowego semestru szkoły pozostaną przy zdalnym nauczaniu. Zastrzegł, że ta decyzja jest podejmowana przez premiera. Tutaj za wcześnie, by mówić o gotowym planie na tę chwilę, dzisiaj jest narada z premierem i będą podejmowane decyzje. Generalnie na razie mamy zdefiniowane ramy. To znaczy, że chcemy przestawić pewne kroki uzależnione od spełnianych kryteriów dotyczących liczby zachorowań i mniej więcej jak będzie ta ścieżka wyglądała, powiedział. Jeżeli będzie poprawa sytuacji, to wprowadzimy to, co ostatnio było w czerwonych strefach, dodał. Zauważył, że powrót do normalnej formy edukacji mógłby nastąpić, jeśli liczba dziennych zachorowań spadłaby poniżej 15 tysięcy. W tej chwili oscylujemy wokół 20 tysięcy. I ona powoduje zbyt dużą presję na system struktury szpitalnictwa, żebyśmy takie decyzje podejmowali, powiedział. Problemy z dostępnością Remdesiviru. Dostępne dawki Remdesiviru na listopad i grudzień powinny wystarczyć do leczenia miesięcznie 8 tysięcy pacjentów z COVID-19, poinformował w Radiu Plus minister zdrowia Adam Niedzielski.
Zaznaczył jednak, że w kontekście problemów z dostępnością do tego leku zgłaszanych przez niektóre szpitale trzeba pilnować mechanizmu dystrybucji leku, by zapewniając go jednej placówce, nie sprawić, by zabrakło go gdzieś indziej. Zapewnił, że w skali całego kraju nie powinno go zabraknąć. Dodał, że resort na bieżąco reaguje na sygnały szpitali o deficycie leku i przesuwa go między placówkami. Kwestię deficytu tego leku poruszono w wywiadzie Radia Plus, odnosząc się do ostatniej wypowiedzi wiceministra zdrowia Macieja Miłkowskiego. Tłumaczył on w rozmowie z TOK FM zasady rozdzielania leku między placówkami leczniczymi. Przyznał, że w tej dystrybucji biorą udział szpitale, które mają co najmniej 30 miejsc dla pacjentów z COVID-19. Minister Niedzielski, odnosząc się do tej wypowiedzi, stwierdził, że te decyzje są wtórne względem poziomu dostaw do Polski. Bo jeżeli te dostawy są stosunkowo mniejsze, to oczywiście ten algorytm podziału musi być bardziej dolegliwy. Przede wszystkim robimy wszystko, by ściągnąć jak najwięcej tego leku do Polski, wyjaśnił. Podpisaliśmy kolejną umowę. Minister przypomniał, że we wrześniu dostępnych było kilka tysięcy dawek, a w październiku zwiększyło się to do 20 tysięcy. Dodał, że w listopadzie została aneksowana umowa, by przenieść dostawy przewidziane na przyszły rok na najbliższe 2 miesiące tego roku. Bazowo mieliśmy 15 tysięcy, a zwiększyliśmy to do 36 tysięcy i 24 tysięcy. Odpowiednio w listopadzie i grudniu. Teraz podpisaliśmy kolejną umowę na uzupełnienie tego i mamy teraz to tak ułożone, że to będzie 48 tysięcy. W każdym miesiącu listopad, grudzień, red, wytłumaczył. Dodał, że jeden leczony tym lekiem pacjent potrzebuje średnio 6 dawek, co daje przekłada się na terapię dla 8 tysięcy pacjentów. To wydaje się, że to jest dużo. Dużo w tym sensie, że patrząc na bieżące obłożenie w szpitalach, red, to powinno miesięczny bilans pokrywać, przy czym w skali ogólnopolskiej, podkreślił. Remdesivir to lek przeciwwirusowy wcześniej stosowany w walce m.in. z chorobą Ebola. Obecnie wykorzystywany jest w terapii pacjentów w ciężkim stanie, chorych na COVID-19. Jest inhibitorem trucizną dla jednego z enzymów różnych koronawirusów, w tym wirusa SARS-CoV-2 i wirusa Eboli. Zakłóca produkcję materiału genetycznego i zapobiega replikacji wirusa. Podaje się go dożylnie w kroplówce.